Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Co będzie w kolejnych magazynach LEGO, a w tym odcinku przyjrzymy się, co otrzymamy w szóstym numerze magazynu LEGO Ninjago Legacy na rok 2021 po minifigurce Kaja oraz Nindroida. Koniecznie oglądajcie do końca. Tradycyjnie zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, a dla nowych oglądających także subskrypcji na moim kanale. Dla motywacji wyświetlam ostatnich 5 nowych widzów i bez przedłużania zaczynajmy. Co do aktualnych numerów magazynów LEGO Ninjago Legacy, które są na chwilę obecną dostępne w Polsce i w Niemczech, to zarówno w Polsce, jak i w Niemczech wciąż jest dostępny w sprzedaży magazyn z minifigurką Jaya oraz Izora. Następny numer z minifigurką Kaja oraz Nindroida będzie dostępny w sprzedaży kolejno w Niemczech od 24 sierpnia, a w Polsce od 26 sierpnia. Ale zapewne większość z Was przyszła się dowiedzieć, co otrzymamy w szóstym numerze magazynu LEGO Ninjago Legacy na rok 2021 po minifigurce Kaja oraz Nindroida. Otóż otrzymamy minifigurkę Zane'a oraz Whiplasha i powiem to wprost, nie jest to najlepszy dodatek, ale też nie jest najgorszy. Pomimo tego, że minifigurka Zane'a pojawia się po raz pierwszy w magazynach LEGO Ninjago Legacy ogólnie i jest to wersja z 2019 roku, czyli z pierwszych zestawów ogólnie, to co do minifigurki Whiplasha, to niestety pojawia się po raz kolejny ten sam przypadek, mowa oczywiście o powtarzalności, gdyż minifigurka pojawia się trzeci raz w magazynach LEGO Ninjago Legacy, gdzie pierwszy raz pojawiła się w trzecim wydaniu magazynu na rok 2019 wraz z minifigurką Kaja, a drugi raz w trzecim wydaniu magazynu na rok 2020 wraz z minifigurką Mistrza Wu. Jeżeli miałbym ocenić to dodatek w skali od 1 do 10, to bym przyznał zdecydowanie ocenę 7 na 10, oczywiście taką standardową. Co do premiery tego konkretnego wydania magazynu, to w Niemczech premiera wypada na 19 października, a w Polsce premiera wypada na 21 października. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcineczek Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, co myślicie o tym dodatku i czy planujecie zakupić właśnie ten magazyn. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i do zobaczenia.